Szpeku, co ty tu kurwa robisz jeszcze? To już jest kurwa w pół do pierwszej rano.
Co?
Co ty kurwa tu jeszcze robisz?
To, to jest?
W pół do pierwszej.
Pierdolisz pan.
Co ty kurwa tu jeszcze robisz?
Majster, a, a w ogóle to majster, co ty tu robisz?
No kurwa, przyszedłem, bo się światło paliło. Mówię, co jest kurwa grane?
Ja kurwa sobie siedzę i piję. A
<laughs> Ale żeś se kurwa łoże dojebane wypierdolił.
no kurwa, człowiek, trzeba sobie radzić w życiu.
Ja pierdolę. Do tej godziny ty żeś tu kurwa jeszcze siedzisz?
No a ja pilnuję.
Normalnie? Za stróża jeszcze jebiesz.
Tu klej. Patrz, patrz kurwa.
O, materac zajebisty masz, ty.
Patrz kurwa, muszę pilnować tego wszystkiego.
pięćdziesiąt złotych za element, a od chuja masz tych elementów. <laughs>
No a, a ty wiesz, ile to kosztuje? I muszę, muszę pilnować tego.
A nikt... Ty, a nikt nie zapierdoli teraz, nie? Bo kurwa już sporo na tym.
Widziałeś to? Widziałeś? No, ja przypierdolę to kurwa.
Tłumacz.
No.
Dobra, szpeku, to dobranoc.
Co, sąsiad to jest, jest taki kurwa, żeby zapierdolić. Kurwa, nie ufam mu, nie?
<laughs> To dobranoc, szpeku, kurwa.
Nara.